Zdefiniowanie swoich marzeń o dostatku to pierwszy i kluczowy krok na drodze do finansowego sukcesu. Wyraźne określenie, czego chcemy, pozwala nam zrozumieć, w jakim kierunku powinniśmy podążać. To fundament naszej finansowej podróży. Wizualizacja celów finansowych to potężne narzędzie, które przybliża nas do życia w obfitości. Wyobrażając sobie siebie w sytuacji finansowego dobrobytu, zwiększamy swoją motywację i determinację do działania. To jak mapa, która prowadzi nas do skarbu. Ustalenie konkretnych celów finansowych jest niczym tworzenie mapy drogowej do bogactwa. Po określeniu, dokąd chcemy dojść, łatwiej zaplanować konieczne kroki. To pozwala na systematyczne dążenie do realizacji naszych marzeń. Rozwój pozytywnego nastawienia do pieniędzy jest fundamentem zmiany naszego życia. Zmieniając sposób, w jaki myślimy o pieniądzach, otwieramy się na nowe możliwości ich zdobywania i pomnażania. To pierwszy krok do finansowej wolności. Odkrycie mocy afirmacji może całkowicie zmienić nasze podejście do osiągania sukcesu. Regularne powtarzanie pozytywnych przekonań o sobie i swoich finansach programuje nasz umysł na sukces i pomaga przełamać wewnętrzne bariery. Tworzenie planu działania to podstawa w realizacji marzeń. Zacznij od małych kroków, które stopniowo przybliżą cię do celu. Każdy wykonany ruch to kamień milowy na twojej drodze do sukcesu. Pamiętaj o tym. Inspiracja płynąca z historii sukcesu innych może być potężnym motywatorem. Poznaj historię osób, które osiągnęły to, co ty chcesz osiągnąć. Pozwoli ci to nie tylko nabrać motywacji, ale także wyciągnąć cenne wnioski. Ryzyko jest nieodłącznym elementem dążenia do sukcesu finansowego. Nie bój się podejmować trudnych decyzji i wychodzić poza strefę komfortu. Pamiętaj, że największe sukcesy często wymagają odwagi w podejmowaniu ryzyka. Inwestowanie w swoją wiedzę i umiejętności to najlepsza inwestycja, jaką możesz poczynić. Świat finansów jest zmienny, dlatego ciągła edukacja pozwoli ci utrzymać rękę na pulsie i podejmować świadome decyzje. Pasja jest tym, co napędza nas do działania nawet w najtrudniejszych chwilach. Działając w obszarze, który kochasz, nie tylko znajdziesz w sobie więcej motywacji, ale także praca stanie się przyjemnością, a sukces przyjdzie naturalnie. Otaczanie się ludźmi, którzy nas inspirują, jest nieocenione w drodze do sukcesu. Właściwe towarzystwo motywuje, inspiruje do działania i pomaga przetrwać trudne chwile. Ludzie sukcesu mogą być naszymi mentorami i przykładami do naśladowania. Uczenie się na błędach, ale nie poddawanie się to fundament rozwoju. Każda porażka kryje w sobie lekcję, która przybliża nas do celu. Ważne, aby podejść do niepowodzeń z optymizmem i wytrwałością. Praktykowanie wdzięczności pozwala docenić to, co już mamy i kształtuje pozytywne nastawienie do życia.
Regularne przypominanie sobie o dobrych aspektach naszego życia i osiągnięciach wzmacnia naszą motywację do dalszego działania. Znalezienie równowagi między pracą a życiem prywatnym jest kluczowe dla zachowania zdrowia psychicznego i fizycznego. Ustalanie granic i poświęcanie czasu na odpoczynek i relaks jest tak samo ważne jak dążenie do sukcesu. Zdrowie jest fundamentem każdego sukcesu. Inwestycja w zdrowy tryb życia, odpowiednia dieta, regularna aktywność fizyczna i dbałość o dobry sen są niezbędne, aby móc cieszyć się osiągnięciami i dobrze funkcjonować każdego dnia. Praktykowanie medytacji i mindfulness to klucz do utrzymania spokoju umysłu w codziennym zgiełku. Te techniki pomagają wyciszyć umysł, co jest nieocenione w drodze do sukcesu i realizacji marzeń finansowych. Ustawianie priorytetów i trzymanie się ich pozwala skupić się na najważniejszych celach. To, co uznajemy za priorytetowe, definiuje naszą drogę do sukcesu. Skupienie na kluczowych zadaniach sprawia, że nasze marzenia są bliżej realizacji. Elastyczność i otwartość na zmiany to cenne cechy na drodze do dostatku. Świat się zmienia, a adaptacja do nowych okoliczności może otworzyć drzwi do nieoczekiwanych możliwości i prowadzić do sukcesu. Świętowanie każdego małego sukcesu dodaje motywacji i pokazuje, że jesteśmy na dobrej drodze. Każdy krok naprzód, nawet najmniejszy, jest ważnym elementem w budowaniu trwałego bogactwa i osobistego sukcesu. Dążenie do doskonałości przy jednoczesnym byciu łagodnym dla siebie to sztuka równowagi. Nikt nie jest doskonały, ale poprzez ciągłe dążenie do bycia lepszym, bez samobiczowania się, można osiągnąć wielkie rzeczy. Bądź nieustępliwy w swoich dążeniach. Determinacja to klucz do sukcesu, który odróżnia zwycięzców od reszty. Niezależnie od napotkanych przeszkód, twoje niezachwiane zaangażowanie i ciężka praca przeniosą cię przez najtrudniejsze momenty. Znalezienie własnej, unikalnej ścieżki do sukcesu jest niezbędne. Nie ma jednej uniwersalnej drogi do bogactwa. Inspiruj się innymi, ale pamiętaj, by dostosować ich doświadczenia do swoich indywidualnych potrzeb i marzeń. To twoja podróż. Edukacja finansowa jest fundamentem zarządzania własnymi środkami. Ucz się, jak inteligentnie zarządzać pieniędzmi, inwestować i oszczędzać. Wiedza finansowa otwiera drzwi do świadomych decyzji, które mogą przynieść długoterminowe korzyści. Sieciowanie to potężne narzędzie na drodze do sukcesu. Budowanie relacji zawodowych może otworzyć wiele drzwi i stworzyć nieoczekiwane możliwości. Nie bój się korzystać z kontaktów i dzielić się swoimi doświadczeniami. Znalezienie mentora lub coacha to inwestycja w swój własny rozwój. Ktoś, kto już osiągnął sukces, może dostarczyć cennych wskazówek i skrócić drogę do własnych celów. Dobra rada na właściwym etapie może być bezcenna.
Przyjmowanie konstruktywnej krytyki jest kluczowe dla rozwoju osobistego i zawodowego. Otwartość na feedback pozwala nam dostrzec obszary do poprawy, które mogą umknąć naszej uwadze. To, jak reagujemy na opinie innych, definiuje nasz postęp. Utrzymanie zdrowego balansu między pewnością siebie a pokorą jest sztuką. Pewność siebie motywuje nas do działania i realizacji celów, natomiast pokora pozwala zachować otwartość na naukę i rozwój. To równowaga, która prowadzi do trwałego sukcesu. Nieporównywanie swojej drogi do innych jest fundamentem zdrowego samopoczucia psychicznego. Każdy z nas ma unikalną ścieżkę i tempo rozwoju. Skupienie się na własnych postępach zamiast na sukcesach innych pozwala budować szczęście i satysfakcję. Utrzymanie wysokich standardów etycznych w każdym aspekcie życia jest niezbędne. Sukces, który został osiągnięty kosztem integralności, szybko traci na wartości. Działanie zgodnie z własnymi przekonaniami buduje zaufanie i szacunek wśród otoczenia. Wierzenie w siebie i swoje możliwości to fundament każdego sukcesu. To wiara w siebie pozwala nam stawiać czoła wyzwaniom i pokonywać przeszkody. Pamiętaj, że każdy ma w sobie siłę, by osiągnąć swoje marzenia.